Proszę Państwa, w związku z agresją i napaścią Rosji na Ukrainę, samorząd powiatu kolbuszowskiego pragnie przyjąć przez aklamację apel, który za chwilę odczytam. Stanowisko samorządu powiatu kolbuszowskiego w związku z agresją wojsk rosyjskich na Ukrainę. Samorząd powiatu kolbuszowskiego wyraża solidarność z narodem ukraińskim, wszystkimi samorządami lokalnymi na Ukrainie, z ich mieszkańcami, władzami oraz pracownikami samorządowymi. Stajemy na stanowisku, iż obywatele Ukrainy mają pełne prawo do wolności, suwerenności i niepodległości. Konflikt zbrojny na ogromną skalę, a w ślad za tym cierpienia tysięcy ludzi, a także wielkie zagrożenie dla niepodległości Ukrainy i destabilizacji całej wolnej Europy, w tym zwłaszcza regionu Europy Środkowo-Wschodniej, którego Ukraina i Polska są ważnymi częściami, stał się faktem. Decyzje strony rosyjskiej wywołują olbrzymie obawy o bezpieczeństwo i przyszłość mieszkańców całej Ukrainy, w tym i regionów, z którymi powiat kolbuszowski już od wielu lat współpracuje. Wyrażamy więc solidarność z naszymi sąsiadami i deklarujemy, że będziemy wspierać Ukrainę w dążeniu do umacniania demokracji, a także dalszego rozwoju gospodarczego i społecznego. Wierzymy, że konkretna pomoc na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa na Ukrainie i obrony ze strony niektórych państw, w tym również Polski, oraz pojawiająca się stopniowo i w Ameryce i Europie większa świadomość realnego zagrożenia i wola dalszego działania przyczyni się jeszcze do skuteczniejszej obrony niepodległości i integralności Ukrainy. Choć niestety musimy z przykrością stwierdzić, że jesteśmy rozczarowani prowadzoną polityką Zachodu i Unii Europejskiej, bowiem sytuacja, do jakiej dochodzi dzisiaj na Ukrainie, jest między innymi wynikiem interesów, jakie prowadziły poszczególne państwa Zachodu z Rosją. I to one przyczyniły się do tego, że obecny przywódca tego kraju stał się agresorem wobec państwa, które ma prawo do wolności i suwerenności. Nie możemy się zgodzić, by Ukraina została bez wsparcia wobec tej bezprzykładowej agresji ze strony Rosji. Dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może I mój kraj, na Polskę, mówił świętej pamięci prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński 12 sierpnia 2008 roku na wiecu w stolicy Gruzji, Tbilisi, po ataku Federacji Rosyjskiej na Gruzję. Słowa polskiego prezydenta w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę dzisiaj okazały się prorocze. Niestety w porę nie dotarły one do władz poszczególnych państw. Dzisiaj możemy tylko wyrazić nadzieję, aby sens kolejnych wypowiedzianych słów przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego nigdy się nie ziściły. Dziękuję bardzo.